Witam serdecznie na moim kanale Ryby. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc czerwiec 2023. Serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe. No i oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, więc musicie tutaj to brać pod uwagę. No tym bardziej, że to jest długoterminowe czytanie. No i co tutaj mamy? 10 pentakli w pozycji prostej i tutaj 10 pentakli w pozycji, 10 kielichów w pozycji prostej. No tutaj jest pokazane jakiś dom, rodzina, to przede wszystkim rodzina, bardzo ważna rodzina. Jakieś dobre zasoby finansowe, dobre pieniądze, jakieś spadki to się pokazują, jakieś rodzinne firmy, ale przede wszystkim jest bardzo ważna rodzina. I tutaj się pokazuje też rodzina, wielopokoleniowa nawet może być. Czyli możecie mieć tutaj oparcie w rodzinie, w tym miesiącu na przykład. Nie wiem, czy w swojej rodzinie, czy w jakiejś innej rodzinie, nie wiem, czy rodzinie, którą tworzycie sami, czy to jest wasza rodzina, z której się wywodzicie, czyli ta wielopokoleniowa, czyli rodzina, bo jesteście na przykład singlami, czy jesteście samotni, jeszcze macie matkę, ojca, no, jakąś rodzinę, rodzeństwo, także to mogą być te osoby dla Was ważne w tym miesiącu. O.
I teraz tak. Jest tutaj pokazana kapłanka w odwrocie i ten król pentakli. Król pentakli to jest osoba, czyli mąż, ojciec, szef. Stały związek. Stały związek i przy tym stałym związku się tu pokazuje jakaś trzecia osoba. Rak. Rak przede wszystkim. Rak. Osoba, która po prostu, nie wiem, nie chce się poświęcać. Może być też tak, że ryby nie chcą się poświęcać w jakimś stałym już związku, przy jakiejś osobie. Ta osoba tutaj, jeżeli się pokazuje, jest tutaj jakaś odpowiedzialna osoba. Byk, panna, koziorożec. Niektórzy mogą poznać taką też osobę. Byk, panna, koziorożec, która, no i tutaj wtedy wygracie tą trzecią rolę, czyli to osoby trzeciej. Ale nie chcecie grać roli tej trzeciej osoby, bo ta kapłanka jest w odwrocie. Czyli tu mogą być różne sytuacje. Może być tak, że osoby stałe, znaczy w stałym związku, mają jakąś osobę trzecią. Osoby, które poznają osobę, która jest w stałym związku i wtedy są w tej roli. I może być też tak, że osoby, które są w stałym związku, poznają również jakąś osobę, która jest w stałym związku. I wtedy też jest tu jakiś trójkąt. Może być. Może być tak, że dlaczego jest podstawą tego? Podstawą tego, że tutaj poznajecie jakąś osobę albo macie jakąś osobę i jesteście tutaj jako ta trzecia osoba, jest to, że tutaj musicie oszukiwać, nie wiem, albo ktoś was oszukuje, albo oszukuje was tutaj, bo tu się jest król kielichów i tutaj znowu jest obok król kielichów. Nie wiem. Może być tak, że oszukuje was król kielichów, skorpion, rak, ryby. I dlatego wy tutaj wchodzicie w jakąś rolę, albo wy oszukujecie tutaj. To jest planowanie czegoś, ukrywanie, manipulacja, kłamstwa. Tu może być różnych wersji dużo, czyli że tu osoby się okłamują, bo są w stałych związkach i nie mówią prawdy. Może być tak, że to was ktoś okłamuje, że wy kogoś okłamujecie, że wy jesteście w stałym związku, albo może być tak, że jest 2 na 2, czyli wy jesteście w stałym związku, ta osoba też. I tutaj są różne, różne manipulacje.
I teraz co? Co pomaga lub przeszkadza? Pomaga pewnego rodzaju stabilizacja, jest zaangażowanie dwóch osób. Teraz nie wiem, których tych osób, czy to jest ta osoba, która się z wami będzie angażować, no bo ta tutaj jest w złym świetle pokazana. Na dodatek ten człowiek tutaj pije, czyli ma jakieś rozchwiania emocjonalne, pije, kombinuje. Może być, że właśnie tutaj mi się pokazuje, że wy tutaj poznajecie kogoś nowego, bo ta osoba tutaj pije. No chyba, że wy macie problem alkoholowy i tu kłamiecie, ukrywacie coś. Jest czwórka monet w odwrocie, czyli ktoś tutaj się otwiera na coś, na jakąś nową ofertę, bo ta szóstka monet też będzie mówiła, że otwieramy się na jakąś nową ofertę, wychodzimy z jakiegoś takiego zablokowania. Jeżeli jesteście w stałym związku, jest tutaj równowaga i harmonia. Jeżeli poznajecie kogoś, no to jest duże zaangażowanie z jednej i z drugiej strony. Co odchodzi? Odchodzi, no tutaj właśnie coś tu walnie. Coś tu walnie i się tu wyjdzie na jaw, że ktoś kogoś właśnie zdradza. No i to będzie odchodzić. Co przychodzi? No ktoś tu miał dwie opcje i będzie musiał wybrać. No, wybrać raczej tą osobę, którą kocha, nie? Czyli tą nową miłość. Czyli będzie wybierać tą nową osobę, tą nową miłość. Co w głowie? No w głowie wy tutaj 8 chcecie zakończyć tu jakieś walki i zakończyć tą monotonię. Ta ósemka monet mówi o tym, że kończy się jakaś monotonia. Coś długiego, nudnego, nic się nie rozwijało, nie było tutaj współpracy razem, tylko raczej kłótnie, jakieś przegadywania i to tutaj wy chcecie zakończyć właśnie. Co jest przy was? Piątka kielichów. Żal jakiś kończy się tutaj. No jest tutaj rozżalenie. To jest, może być wasza energia, ale może być też tej drugiej osoby energia, nie? Bo tutaj jest skorpion, rak, ryby. Tu się pokazuje, że w jakiej wy jesteście energii, jaka osoba jest przy was. No to może być, że jest przy was jakiś król, skorpion, rak, ryby. Ale może być, że to wy jesteście. I tutaj jest piątka kielichów w odwrocie, czyli wy tutaj kończycie z tymi żalami. Kończy się jakiś żal, kończy się jakiś smutek, nie wiem, albo z powodu tej nowej jakiejś osoby, która się pojawia, albo wybieracie jakąś osobę.
Albo kończycie z jakąś osobą bez żalu. Bo tu jest pokazane odejście. Z zewnątrz jest odejście. Albo ta osoba odchodzi, albo wy odchodzicie gdzieś. Ta ósemka kielichów będzie mówiła też o tym, że ta osoba z zewnątrz, nie macie z nią już żadnego połączenia emocjonalnego. Jest odejście. Czyli emocjonalnie nie jesteście z tą osobą związani. Tutaj są tylko kłótnie, jakieś podglądanie, szpiegowanie, plotkowanie i tylko takie tu są, pokazują się te energie. I tu jest karta brama zmiana. Czy ktoś odchodzi? Ktoś odchodzi, czy osoba z zewnątrz odchodzi? Może, może też. Albo wy nie czujecie się z tą osobą związani. I teraz co? Czego się nie spodziewacie? Że tu jest jakiś sukces. Że tu coś wam się uda. Zatrzymacie też coś dla siebie. Tutaj jakieś są pieniądze. I zyskujecie tutaj coś na tym, że się coś kończy. Że coś będziecie mieć nowego. No tutaj pozytywnie wychodzi wam to całe wszystko. Nawet bez jakichś wielkich... Nie widać tutaj żadnych mieczy, dziesiątek, dziewiątek, czyli jak na ryby to jest bardzo super czytanie, dlatego że ryby często bardzo przeżywają, bardzo często wchodzą w stany depresyjno-emocjonalne, natomiast tutaj nie ma żadnych depresji, żadnej złej energii, gdzie byście wy coś przeżywali. Wprost przeciwnie, bardzo tu się cieszycie z jakiegoś obrotu sytuacji. To jest zmiana o 180 stopni, coś od losu przychodzi, co powoduje, że czujecie się spełnieni. Czujecie się szczęśliwi bardzo. Może tworzycie jakąś nową rodzinę. Może wyjeżdżacie gdzieś. Tu jest sukces. Są pieniądze. Teraz osoby, tak jak powiedziałam, te, które są samotne, może być tak, że poznają jakąś właśnie osobę, która jest w związku. Może być, że poznają jeszcze jakąś mają jakąś jeszcze na oku inną osobę, albo ta osoba, ale ta osoba tutaj z tego trygonu ziemskiego chyba będzie bardziej wam odpowiadać, bo tu jest jakiś człowiek z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby, który was oszukuje. I wy tutaj otwieracie się na nowe coś właśnie, na nowe, wybieracie to nowe. <clears throat> To wybieracie to nowe, a to bez żalu zostawiacie, czyli tego króla kielichów zostawiacie bez żalu.
Bo już tutaj nie czujecie z tą osobą żadnego związania emocjonalnego. Są tutaj jakieś drobne przegadywania, jakieś kłótnie, no nawet nie drobne, bo piątka tutaj, czyli tu nie ma żadnych depresji, żadnych takich tych. Raczej wy tutaj jesteście czynni, czyli wykłócacie się o swoje. Tu wykłócacie się o swoje. Wykłócacie się o swoje i otrzymujecie to swoje. Tu kończycie to. Czy tu jest pozytywnie, bardzo pozytywnie. Żadnych smutków, żadnych żali, żadnych depresji, żadnych... Tu się tylko dowiadujecie, że ktoś was tu oszukał i zdradzał. Tu jest pokazane, że ktoś oszukał, zdradzał. Wychodzi na jaw tutaj. I rąbnie to jak grom z jasnego nieba i się wydowiecie o tym. I nie ma tutaj smutków. To jest takie bardzo konkretne czytanie. I czy osoby samotne również tutaj poznają kogoś właśnie nowego? Mają jakieś dwie opcje, czyli dwie osoby i wybieracie tą osobę, w której się zakochacie, w której poczujecie tą miłość. Z tą drugą osobą możecie nie czuć się związani, może już nawet ją wcześniej znaliście, ale widzicie, że ona tu popija, gdzieś was oszukuje, kłamie i dlatego wy z tą osobą nie będziecie. I będziecie tworzyć tutaj coś nowego z jakąś tą nową osobą. A ta osoba ewentualnie, która będzie się z wami kłócić, bo ona tutaj, jeżeli ona ma te przypały po alkoholu, tutaj te rozchwiania emocjonalne, no to może z wami tutaj jakieś tu przegadywanki wchodzić i wy tutaj będziecie z nią musieli się pokłócić, ale summa summarum wychodzicie na tym bardzo dobrze. Koło fortuny, los wam przynosi coś dobrego. Tutaj jest pokazane. Jeśli chodzi o pracę, pokazane jest, że macie dobrą pracę. Dobre pieniądze tutaj. Oferta pracy. To jest pokazane. I tu po drodze jest pokazane, że też się cieszycie, bo tu podejmujecie jakąś decyzję. Cieszycie się, bo tu były jakieś zawirowania, ktoś tutaj was chciał oszukać. Bylibyście podpisali jakąś umowę, której nie powinniście. No i to tutaj przychodzi coś nowego i to tutaj wybieracie. To wybieracie to nowe. To jest dla was bardzo korzystne. Możecie zaoszczędzić pieniądze dzięki temu. Jest tutaj, czujecie, że tu sukces jakiś. Wyjazd gdzieś. Spełnienie. No, czyli tutaj dla was bardzo fajne czytanie. Jak do tej pory chyba z tych wszystkich czytań chyba najlepsze. No i ta dziesiątka tych monet będzie mówić też o dobrych pieniądzach właśnie.
No, czyli ruszać, działać do przodu, rozpoczynać coś nowego. Czy te nowe związki, czy ta nowa praca, tutaj działania są, odwaga, takie działanie ogniste, czyli energia, werwa, taki pasja taka, czyli taka chęć do działania tutaj się pokazuje. I tu jest Lagus. Lagus to jest 121. Tak, Lagus. Dzięki mojej doskonałej intuicji znakomicie radzę sobie w grupie, a moje podróże zawsze kończą się szczęśliwie. Widzicie? Nawet ta karta tutaj, ta runa mówi o tym, że macie bardzo dobrą intuicję i że wszystko wam się tu uda i będziecie szczęśliwi. Uda się to wszystko szczęśliwie, no. Czyli tu ten czerwiec dla was się pokazuje bardzo szczęśliwie, bardzo dobrze. Tylko musicie ruszyć w tym kierunku nowym. Zakończyć tam coś trudnego, co was tu, ktoś was oszukiwał i w kierunku nowym. Los wam przynosi coś nowego. Tu są bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty się tu pokazują. Bardzo dobre. Tak więc tyle dla rybek. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.